Będzie szybko i dzisiaj o hejcie. E, I głównie między kobietami. Nie zawsze jest to brak kultury albo złośliwość, tylko jest to stary, bardzo głęboko zakorzeniony program na przetrwanie. Bo ja to widzę jako taki mm, kulturowy i społeczny zapis rywalizacji. Kiedyś kobieta musiała być ładna i posłuszna, żeby mieć męża. I od tego, czy chłop był w domu, zależało jej poczucie własnej wartości, no i bezpieczeństwo. I te ładniejsze, one miały większe szanse na przeżycie, bo to one właśnie były wybierane i ten zapis wciąż w nas żyje. Dlatego do dziś skanujemy inne kobiety, porównujemy się, oceniamy wygląd, osiągnięcia, osądzamy, no i umniejszamy. Jeśli inna kobieta wydaje się nam mniej atrakcyjna, oczywiście w naszym systemie wartości, no to jest takie uff, brzydsza, no to nam nie zagraża. Ale jeśli jest ładniejsza, mądrzejsza, bardziej pewna siebie albo z większymi sukcesami, wtedy włącza się taki wewnętrzny alarm. Zaczynamy szukać w niej wad, żeby się tak chociaż troszkę uspokoić, że wcale nie jest taka super. No i drogie mamy, my to nieświadomie przekazujemy naszym córkom. Ten cały program, on się zaczyna w dzieciństwie, w domu. Wtedy, kiedy mama porównuje swoją córkę z koleżanką, z Kasią, Agnieszką, co ma i jak wygląda. I ta mała dziewczynka poprzez takie coś uczy się być czujna, skanować rzeczywistość, porównywać się, oceniać, sprawdzać, czy koleżanka nie jest ładniejsza i czy jej nie zagraża. I w ten sposób rodzi się taki wewnętrzny krytyk, czyli taki cichy głos w głowie, który całe życie nas porównuje, ocenia i osłabia. A ponieważ łatwiej jest skrytykować kogoś innego, niż zadać sobie trud pracy nad sobą, no to piszemy komentarze w internecie pod taką osłonką, jak to się mówi, wolnego słowa. Oczywiście anonimowo, bo większość tych słów nie padłaby wprost twarzą w twarz. A teraz spójrzmy, co ten hejt tak naprawdę, ale tak naprawdę znaczy. Bo przecież kobieta, która Cię krytykuje, w jakimś stopniu uznała, że jesteś od niej lepsza, albo ładniejsza, albo mądrzejsza. Masz coś, czego ona w sobie nie widzi. Czuje się zagrożona, więc próbuje Cię osłabić. To nie atak, to taki nieświadomy komplement. I zamiast się obrażać, to pomyśl sobie, wow, w czym uznała, że jestem od niej lepsza, skoro tak mnie atakuje. Bo jeśli ktoś jest gorszy i nie stanowi zagrożenia, no to nas jakby nie zajmuje. I mówiąc już tak naprawdę całkiem na poważnie, hejt pojawia się tylko tam, gdzie ktoś widzi w tobie swoje niewykorzystane światło.